Dzień dobry, witam Państwa. Mamy piękny poranek majowy. Jesteśmy na pokładzie pięknego katamarana u pana kapitana Roberta, firma Funbot. Polecamy rejsy z Wrocławia i po centrum Wrocławia, a dzisiaj spróbujemy opowiedzieć trochę o mostach Wrocławia i tych wszystkich atrakcjach, które tworzą razem wrocławski węzeł wodny. W tej chwili proponuję tu spojrzeć. Jesteśmy w uroczym miejscu. To jest miejsce, które jest ujściem rzeki Oława do rzeki Odra. Po lewej stronie widzimy pozostałości po starej zabudowie, historycznych kamienicach, ulica Wybrzeże Słowackiego. Mijamy tutaj wrocławski Dom na Wodzie i coś, co jest jakby taką największą atrakcją również przyrodniczą we Wrocławiu, to są pływające ogrody. One mają niebywałą cechę, bo są siedzibą przede wszystkim lokalnego tutaj wrocławskiego ptactwa wodnego. Tam gdzieś w głębi w tej chwili są schowane, to gdzieś w tamtym miejscu chyba znajdziemy, są kosze lęgowe. I dajmy spokój już dzisiaj ptakom, bo one tam mają chyba jakieś intymne sprawy, ale wróćmy do mostu Grunwaldzkiego. Niebywały most, jeden z najładniejszych chyba nawet w Europie, traktowany jako taka wizytówka Wrocławia, coś co jest na co dzień bardzo często poruszane w mapach, w przewodnikach, w pocztówkach. To jest taka ikona, trochę jak w Paryżu wieża Eiffla, myślę, że spokojnie można to porównać. Proponuję zapamiętać datę budowy, bo to jest strasznie łatwe. 10, 10, 10. 10 października 1910 roku. Niebywały most, który ma bardzo skomplikowaną konstrukcję, a jednocześnie bardzo prostą w takim odbiorze, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. Kiedyś nazywano ten most mostem cesarskim. Paradoksalnie pan cesarz nie zdążył na otwarcie mostu. Był blisko miesiąc później, ponieważ w międzyczasie była otwierana też Politechnika Wrocławska. Most, który ma jedną z najdłuższych przepraw wiszących. Widzimy jego niebywałą konstrukcję. Podczas budowy bardzo mocno ucierpiał. Pod spodem były postawione barki, które asekurowały ten most w przypadku zbombardowania. O moście grunwaldzkim można by dużo opowiadać, o jego legendach, historiach wokół niego. Występował w wielu filmach. Na otwarciu, to ważne, to było niebywałe wydarzenie, bo same testy służyły do jego badania wytrzymałości. Były straże pożarne, kilkadziesiąt tramwajów. Bardzo fajna konstrukcja, rzadko kiedy możemy tutaj być pod spodem, ale proponuję spojrzeć w lewą stronę gdzieś tam. Widzimy w tamtej części podwieszony, można powiedzieć, balkon. Ciekawe, czy wiecie Państwo, do czego on służy. Jak każdy most trzeba od spodu konserwować i to jest właśnie taka jeżdżąca winda, która wzdłuż całego mostu co jakiś czas Most po prostu jest remontowany, konserwowany również od spodu, bo most też trzeba od dołu serwisować. I w tej chwili już wypływamy na kolejny odcinek wrocławskiego węzła wodnego. Próbujemy zminąć po lewej stronie bulwar Lecha i Marii Kaczyńskich, którzy są tutaj jakby imiennikami od państwa Kaczyńskich jest też nazwa tego bulwaru. Bardzo fajne miejsce, historycznie bardzo często używane, kiedyś miejsce postojowe dla wielu statków, które dla wrocławskich wodociągów przywoziły węgiel. Później czekały na załadunek żużla, który był spalany w kotłowni przy wodociągach. Nie wszyscy wiedzą, ale kiedyś tutaj w tym miejscu był taki ogromny, okrągły zbiornik, w którym trzymano gaz. I jak się Państwo domyślacie, w centrum miasta trzymać gaz to było bardzo duże, duże ryzyko, więc tą gazownię wrocławską z czasem przeniesiono na ulicę Gazową, na Tarnogaju, a w tym miejscu zapadła decyzja, żeby zbudować urząd. To jest unikalna historyczna budowla, bardzo piękna. Niestety ucierpiała lewe skrzydło po tamtej stronie, praktycznie całe jest odbudowane. Bomby, które tutaj były podczas II wojny światowej, niestety go zniszczyły. Piękny bulwar, który w tej chwili stanowi pewien ciąg turystyczny. Ciąg turystyczny, który zaczyna się już przy uniwersytecie, dokąd właśnie w tej chwili płyniemy, a po lewej stronie mijamy tak zwaną trybunę. Trybuna, która przez wiele lat, przez wiele ustrojów, przez wielu włodarzy Wrocławia, przez wiele służb była wykorzystywana do różnych okolicznościowych wydarzeń i imprez. Między innymi rozpoczęcie roku żeglugowego, różne imprezy również w poprzednim ustroju tutaj miały miejsce. Taka trybuna, która jest symetrycznie usytuowana względem całego obiektu, całego budynku. Bardzo takie reprezentacyjne miejsce i wszystkie takie ważne wodniackie wydarzenia, które we Wrocławiu czy w Breslau przed wojną miały miejsce, one właśnie służyła do tego, żeby tutaj jakby prowadzić te takie oficjalne części. W tej chwili Urząd Wojewódzki często też tutaj własne wydarzenia prowadzi. I w tej chwili próbujemy dopłynąć i powolutku zbliżamy się do Mostu Pokoju. Proponuję spojrzeć na ten Most Pokoju pod względem konstrukcyjnym. To niebywała konstrukcja, delikatna, subtelna, bardzo mocna i wytrzymała, jeśli chodzi o nośność i wytrzymałość.
Proszę spojrzeć, że praktycznie nie przysłania też tych najważniejszych zabytków Ostrowa Tumskiego, Muzeum Narodowego, katedry, Kościoła na Piasku czy pozostałych obiektów historycznych. Bardzo fajna konstrukcja betonowa, wykonana już po II wojnie światowej. W tym miejscu wcześniej znajdował się most Lesinga, który niestety nie wytrzymał bombardowania i przez wiele lat po wojnie takie szczątki, ruiny funkcjonowały tutaj we Wrocławiu. Ten most został odbudowany według projektów polskich inżynierów. Do dzisiaj jego konstrukcja bardzo fajnie przetrwała. Daje możliwość przepłynięcia jednostką również o wysokości nawet ponad 4 metry, a jego kształt przed wojną był bardzo odmienny i tutaj proponuję, spróbuję tutaj pokazać do kadru, tak kiedyś wyglądał most Lesinga właśnie przed wojną. A może tutaj będzie nam wiatr nie przeszkadzał. I w tej chwili jesteśmy w bardzo fajnym miejscu. Tutaj wszyscy, którzy pływają statkiem czy statkami Białej Floty, zawsze bawią się w tak zwane echo. Ho! Tak, słychać, tutaj mamy echo. Dzieci uwielbiają tą zabawę, więc proponuję, w tej chwili już wpływamy do dalszej części Wrocławskiego Węzła Wodnego. Tu tylko warto zauważyć po lewej stronie, przy naszym pięknym Muzeum Narodowym, jeśli popatrzymy, mamy też kładkę pod mostem pieszo-rowerową, która daje możliwość bezpiecznego przejścia również mieszkańcom czy przechodniom. Właśnie dzięki tej kładce nie trzeba przechodzić na górę. Muzeum Narodowe to nasza perełka, jesienią niesamowite kolory. A w tej chwili wypływamy już taki najbardziej reprezentacyjny odcinek wrocławskiego węzła wodnego, jeden z najszerszych odcinków we Wrocławiu. I po kolei, jeśli popatrzeć o mosty, bo przypominam, że dzisiaj będziemy mówili troszkę o mostach Wrocławia i nie tylko. Po lewej stronie właśnie mijamy Zatokę Gondoli. To niebywała historyczna zatoka, która do niedawna, jeszcze w XIX wieku, była wejściem do tak zwanego obwarowania Wrocławia, murów obronnych i wreszcie tego, co było najcenniejsze w historycznym Wrocławiu, to fosa miejska. To był początek fosy miejskiej dla wrocławian, którzy znają ten odcinek. Jego kontynuacja jest dalej przy tak zwanej Galerii Dominikańskiej, a tutaj fosa się zaczynała. Ten odcinek wcale nie był nieużywany. Bardzo fajna konstrukcja też mostu, wykonana jeszcze przed wojną przez inżynierów niemieckich. Przez poprzednie lata tutaj funkcjonowała taka kładka bardziej drewniana, która zapewniała jakby komunikację wzdłuż tutaj tego odcinka.
Po lewej stronie za chwilę będziemy mijali takie historyczne wzgórze. Ono dzisiaj nosi nazwę Wzgórze Polskie. To jest piękny punkt widokowy, najpiękniejsze pocztówki, ujęcia czy jakieś elementy historyczne, które Państwo chcieliby sfotografować, właśnie widać na tym wzgórzu. Zresztą po drugiej stronie tego akwenu widzimy panoramę pełną Ostrowa Tumskiego wraz z ogrodami biskupimi, które są taką perełką. Nie wszyscy o nich wiedzą, że tam można normalnie w świecie przyjść i wejść. I to jest bardzo popularne miejsce. Zaraz za tym murem ceglanym są piękne ogrody. Namawiam, żeby tam zajrzeć. Można tam spokojnie posiedzieć na ławeczce, jest tam też kawiarnia. Teraz może ograniczona działalność, ale namawiam, żeby tam również w wolnej chwili po prostu pójść sobie spokojnie na piknik. Wzgórze Polskie, które w tej chwili no, dosyć długie, historyczne, po drugiej stronie od strony panoramy racławickiej ma fragmenty takich zabytkowych ruin i korytarzy, które w głąb w tym wzgórzu się znajdują. Można też je podziwiać, bardzo fajnie odrestaurowane. Widzimy też wyremontowany zabytkowy mur, który został podniesiony ze względów ochrony powodziowej Wrocławia. No i wreszcie chyba największa ostatnia duma Wrocławia to jest bulwar Ksawerego Dunikowskiego, który mijamy w tej chwili po lewej stronie. Trochę, jak to mówią w tej chwili, betonoza. Trochę tego betonu jakby za dużo, jak patrzymy na zmiany klimatyczne i wszystko to, co w tej chwili od nas wymaga jakiejś takiej zaradności, jeśli chodzi o zmiany klimatu, to tutaj za mało cienia, ale myślę, że to też z czasem się zmieni. Są nowe nasadzenia, roślinność posadzona. Piękne miejsce, rodzaj amfiteatru, który po drugiej stronie, jeśli można, to pokażmy panoramę tutaj na katedrę. Po drugiej stronie widzimy katedrę ze wszystkimi obiektami i ogrodami, które są tutaj, tak zwane biskupie. To jest wyremontowana już wiele lat temu miejsce. Pani Margareta Jarczewska była autorem tego projektu renowacji ogrodów biskupich. Piękne miejsce, namawiam, ale wróćmy na wodę i w tej chwili zaczynamy już mijać miejsce pod bulwar Dunikowskiego i zbliżamy się do historycznego miejsca. To zresztą też Państwo zobaczycie za chwilę też na pocztówkach, które będą pokazywane w trakcie tego, co ja tutaj akurat opowiadam. Miejsce, które od zawsze było miejscem tradycyjnym tak zwanej Białej Floty.
W najstarszych rycinach, już nawet nie zdjęciach, tylko rycinach z początku XIX wieku, to miejsce funkcjonuje jako takie historyczne. Mamy tutaj bulwar w tej chwili bardzo zielony. Trzeba pamiętać, że gdzieś po lewej stronie w dużej części to było regularna zabudowa, kamienice, które całkowicie no jakby zostawiały tylko tutaj kawałeczek dostępu do wody, ale bardzo modne miejsce. Stąd wielu armatorów miało taką niebywałą usługę. Można było wsiąść na statek i na jednym bilecie popłynąć w kierunku Biskupina w górę rzeki Odry. Tam była tak jedna z największych kawiarni plenerowych Wilhelmshaven od strony Biskupina w Nabrzeżu i dzięki temu biletowi można było też wrócić po konsumpcji. Tak, te kawiarnie, bo tam były chyba dwie bądź trzy, one były własnością właśnie niektórych armatorów, w związku z tym na jednym bilecie można było też popłynąć i coś zjeść. Bardzo fajne miejsce, to zresztą widać, łatwo zobaczyć tak zwane przyczółki i schodnie, które są tutaj w tym nabrzeżu. One są dowodem na to, że tutaj jest ogromna tradycja właśnie pływania w centrum miasta. Słuchajcie, udało mi się przekonać pana Roberta. Szybki desant na brzeg. Pan kapitan czeka na nas. Zapraszam na brzeg. Pójdziemy zobaczyć unikalny obiekt. To jest model wrocławskiego węzła wodnego w postaci pomnika Odry. Niebywałe miejsce. Zapraszam tutaj. Udało się go nam zrobić jako fundacji w 2016 roku. To jest super miejsce. Popatrzcie w tej chwili, jak duży jest wrocławski węzeł wodny. My, żebyście tylko mieli świadomość, jaka to jest skala, my jesteśmy w tej chwili raptem tutaj w tym małym miejscu, a to wszystko są rzeki we Wrocławiu. Ogromna skala, a żeśmy zdecydowali się właśnie, żeby to miejsce tutaj pokazać, żeby też było w jakimś takim fajnej perspektywie, bo z tyłu widzimy katedrę Ostrów Tumski, a jesteśmy na bulwarze Piotra Włostowica. Spróbujmy wrócić z powrotem na pokład. Wsiadamy, płyniemy dalej. Musimy tylko odcumować. Tutaj jest tak zwana knaga cumowa, <laughs> cuma knagowa. Płyniemy dalej w kierunku Mostu Piaskowego. Niebywałe miejsce, zaraz będę Wam o nim opowiadał. Słuchajcie, teraz wpływamy w najcenniejszy kawałek wrocławskiego węzła wodnego, bo w ogóle to jesteśmy na śródmiejskim węźle wodnym. Wrocław został podzielony na kilka węzłów. I tutaj naprzeciwko, przed naszym dziobem jest jeden z najstarszych wrocławskich mostów. W zasadzie on jest najstarszy w tej chwili. Obecnie ma konstrukcję metalową, kratową, chociaż wzorowaną de facto, bo trzeba pamiętać, że on jednak ma trochę lat ten most. On wcześniej był w tym miejscu bardzo podobny, tylko o konstrukcji drewnianej.
Podobno pierwsze przeprawy w tym miejscu, chociaż być może nie mostowe, tylko jakieś takie usypane fragmenty ziemi i belek drewnianych, były już 1000 lat temu, bo trzeba wiedzieć, że po prawej stronie w tej chwili mijamy Wyspę Piaskową. I żeby ta przeprawa tutaj miała możliwość, no to po prostu usypywano tutaj coś, co przypominało przeprawę. Most jest o tyle fajny, że on od zawsze występował w historii Wrocławia i ma takie piękne też na początku, jeśli popatrzycie na przyczółkach mostu, latarnie gazowe. Z takich ważnych rzeczy, które warto zapamiętać, to jest to, że tutaj kiedyś pobierano myto. Kto wie, co to jest myto? Tak, drodzy Państwo, myto to dzisiaj nazywa się podatki. Tutaj Augustynianie pobierali myto za przewożenie towarów, bo trzeba pamiętać, że wyspa po prawej stronie, wyspa Piasek, była kiedyś prywatną wyspą kościelną, więc żeby kościół miał jakieś przychody, no to też również pobierał myto za przenoszenie towarów właśnie w tym miejscu. Jesteśmy teraz bardzo nisko, spróbujmy się zniżyć. Spróbujcie popatrzeć, jaka piękna konstrukcja kratowa. Na górze słyszymy w tej chwili tramwaj nad nami przejeżdża. Bardzo fajnie, a po lewej stronie w tej chwili widzimy, zaczyna się ulica Grodzka, no i przystań, historyczna przystań, która tutaj była już w XIX wieku. Dzisiaj jeszcze statków nie ma, albo już gdzieś popłynęły z pasażerami. Zapraszam wszystkich wrocławian. Fajne miejsce, które też można po prostu popłynąć katamaranami czy innymi statkami, pozwiedzać właśnie wrocławski węzeł wodny. A płynąc dalej, płyniemy do kolejnych wrocławskich wysp, o których za chwilę. Pan kapitan Robert ze statku Funboat nas tutaj próbuje utrzymać, ale zobaczycie, w tej chwili mijamy piękną, najstarszą wrocławską śluzę, śluza piaskowa, dwusegmentowa, z historycznymi wrotami, która przez wiele lat była przebudowywana i bardzo, bardzo mocno rozbudowywana. Ona pozwalała śluzować ładunki, które przypływały ze Śląska, z Górnej Odry do centrum Wrocławia na targi, choćby w rynku, właśnie przez tą śluzę. W tej chwili przed nami widzimy bardzo piękną wyspę. Wyspa, która, można powiedzieć, przez wiele lat była rozbudowywana. Ona obecnie nazywa się Tamka. Bardzo ciekawa konstrukcja hydrotechniczna i to coś, co chyba już 150 lat temu ekolodzy działali, bo tutaj widzimy jedną z pierwszych na Odrze przepławek dla ryb. Niebywałe, bo już wtedy dbano o to, żeby migracja ryb mogła występować i te małe wrota tutaj gdzieś naprzeciwko nas to są właśnie przepławka dla ryb. I dopływamy do mostu Świętego Macieja, mostu również historycznego, malutkiego. Tam jest bardzo duży nurt. Kapitan, pan Robert na pewno nas tutaj bezpiecznie przeprowadzi. Po lewej stronie mijamy budynek Ossolineum, Biblioteki Ossolińskich. Również warto tutaj pójść, w środku niebywałe zbiory i zasoby. A wyspa Tamka, którą właśnie mijamy, jest wyspą jedną z kilku wrocławskich wysp, bo mamy również Wyspę Daliową, którą przed momentem minęliśmy. Wyspa Tamka ma w tej chwili dwa duże historyczne obiekty, które podobno niebawem będą restaurowane i będzie tutaj jakiś pensjonat bądź restauracja. Bardzo ciekawa konstrukcja płaska, kratowa, która daje możliwość przenoszenia bardzo dużych ciężarów. Popatrzmy na tę konstrukcję tych belek. Też bardzo ciekawe przyczółki historyczne ze zdobieniami, rzeźbieniami w granicie tutaj śląskim, również odzyskane. No i najciekawszy moment, wpływamy w tej chwili do ścisłego centrum. Po lewej stronie tutaj widzimy wędkarzy. To jest bardzo miejsce też ulubione przez wędkarzy. Chyba panowie właśnie coś tutaj złowili. Wypływamy na tak zwane mosty uniwersyteckie. Proszę spojrzeć, świadomie mówię mosty, bo tak naprawdę są to dwa mosty. Piękna konstrukcja, również nie przysłaniająca uniwersytetu, stworzona jeszcze przed wojną, nitowana ze stalowych elementów. Pewno widać, że już im się niebawem należy remont. Natomiast bardzo fajne miejsce, bo ono praktycznie nie zdominowało tego historycznego centrum. Z tyłu widzimy Marinę Topacz z nowymi obiektami właśnie świeżo wybudowanymi, ale tutaj jest taka pani, panna, spróbujemy ją Państwu za chwilę pokazać. To jest tak zwana powodzianka. Powodzianka jest to rodzaj hołdu, który złożyliśmy dla rzeźbiarzy czy twórcy tej rzeźby, dla wrocławian, którzy w 97 roku w tak zwanej powodzi tysiąclecia ratowali Wrocław, a ta powodzianka, myślę, że warto, żeby każdy z nas tutaj miał szansę pójść i zobaczyć tą powodziankę. Ona gdzieś na ramieniu ratuje książki z wrocławskich bibliotek, z archiwów, z uczelni. To był niebywały moment w historii Wrocławia, bo jednak Ta historia powodziowa to jest bardzo bolesny w historii Wrocławia moment, ale bardzo mocno też wrył się w pamięć Wrocławia. Ja osobiście też powódź przeżyłem, cały swój dobytek niestety straciłem, ale myślę, że po tej kataklizmie wrocławskim wyszliśmy wszyscy dużo silniejsi. Proponuję spojrzeć tutaj, to jest jeden z najciekawszych wrocławskich wysp. Młodzież ją bardzo, bardzo lubi, to jest Wyspa Słodowa. Wiem to od córki, bo nie tylko ona tutaj dużo czasu spędza. W tej chwili pewno jest tutaj mniej ludzi z przyczyn oczywistych. Mamy tutaj kilka nowoczesnych mostów, przepraw pieszych, które zostały w ostatnich latach, w 90., 2000 latach zbudowane. I już widzimy, tutaj będziemy mijali za moment restauratorów i osoby, które prowadzą tutaj działalność przy Wyspie Słodowej, otwierając tak zwane ogródki pływające. Bardzo fajna inicjatywa, która daje możliwość też obcowania wrocławianom właśnie w sąsiedztwie wody, spędzenia tutaj czasu. No i to, co jest najcenniejsze, to proponuję spojrzeć tutaj, zaprosimy kamerę. Jeden z ładniejszych widoków we Wrocławiu, widok na Uniwersytet Wrocławski, Bibliotekę Ossolińskich i Kościół Uniwersytecki. Warto o tym pamiętać, że to miejsce jest jednym z takich ładniejszych. Wróćmy. Przed nami w tej chwili widzimy ponownie Wyspę Tamka, która została bardzo teraz fajnie wyremontowana i stanowi taki bezpieczny element wrocławskiego węzła wodnego. Po lewej stronie, słuchajcie, mijamy Wyspę Słodową. Bardzo duża, bogata historia tej wyspy. Trzeba pamiętać, że przed wojną była tutaj gęsta zabudowa, kilkanaście kamienic, kilka ulic. Niestety podczas obrony Festung Breslau została tutaj ustawiona bateria artylerii, no i przez to cała wyspa została praktycznie zbombardowana. Warto spojrzeć na ostatnią kamienicę, którą tutaj ocalała. Ona gdzieś tam za drzewami nam się w tej chwili będzie powoli wyłaniać. Kamienica, która właśnie w tej chwili staraniem Urzędu Miasta została odrestaurowana. Bardzo fajne miejsce, które będzie takim integratorem, myślę też dla wielu grup społecznych i osób, którzy coś chcą takiego bardzo kreatywnego i mądrego zrobić również dla Wrocławia. Wyspa Słodowa, warto też pamiętać i wspomnieć, nie wiem, czy Państwo pamiętacie lata 80. Wtedy funkcjonowała tutaj no, trochę dzika strefa przyrody, ale bardzo wiele fajnych inicjatyw się tutaj wydarzało. Między innymi był tak zwany koncert w ramach festiwalu Rock na Wyspie.
Bardzo fajne zespoły tutaj występowały. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie takie nazwy TSA, Lombard albo Lady Pank. To być może już emeryci pamiętają, ale tutaj słynną była historia, że niektórzy tutaj na tę wyspę nie mogli się na koncert dostać, ale za to przepływali, skakali do Odry i przepływali wpław, żeby tylko móc się na ten koncert właśnie dostać. Kolejna przeprawa w tej chwili, będziemy pod nią przepływać. Spróbuję Państwu również opowiedzieć trochę o mostach Klary. Płyniemy dalej. Drodzy Państwo, mijamy właśnie ostatnią historyczną kamienicę, która na Wyspie Słodowej ocalała i wpływamy do tak zwanego przepustu Klary. Niebywałe miejsce. Ono służyło kiedyś do przepływania właśnie do piętrzenia wody w młynach. Mamy przed sobą tutaj remontowany w tej chwili młyn Maria. Nie wiem, czy część z Państwa pamięta, ale gatunek takiej mąki, tak zwana mąka wrocławska, właśnie tutaj przez hrabiego Dzieduszyckiego była receptura opracowana i przez wiele lat po wojnie ona była tutaj właśnie mielona. Po lewej stronie właśnie mijamy tę wyspę Bielarską, przepust Klary, piękne miejsce, warto też tutaj czasami przepłynąć. I nie wiem, czy jeszcze taka zagadka, zanim wypłyniemy z przepustu Klary, czy Państwo wiecie, skąd jest nazwa Bielarska wyspa? Tam jest piękny plac zabaw. Wyspa Bielarska została nazwana dlatego, że bielono tam kiedyś płótno. I dzięki właśnie tej czynności, bo płótno musi być bielone właśnie dzięki użyciu wody, większość tego przemysłu była właśnie usytuowana nad rzekami, no i stąd właśnie pozostała nazwa Wyspa Bielarska. Tutaj proponuję zwrócić uwagę na wyjściu. Mamy tutaj takie miejsce, w którym robiono zasuwy i te zasuwy pozwalały piętrzyć wodę dla wrocławskich młynów. Po lewej stronie mamy w tej chwili resztkę po młynie tak zwanej Klary. W tej chwili to już zostały tylko mosty Klary. Tam kiedyś w środku kręciły się dwa duże koła młyńskie, które na górze trzypiętrowy budynek służący jako młyn mielono. W tym miejscu również, jak i w parunastu innych, trzeba pamiętać, że płynęły i funkcjonowały tutaj kąpieliska i łaźnie pływające. Wrocław słynął z tego, że wokół Wyspy Bielarskiej, wokół Wyspy Piaskowej czy Wyspy Słodowej było kilkanaście pływalni. To jest niebywała historia, bo tam można było mieć kąpiel zimną, kąpiel gorącą, kąpiel parową, a w Odrze można było się kąpać. I to strasznie fajne miejsce, bo być może kiedyś po latach wrócimy tutaj do tej tradycji kąpielisk na Odrze, bo pamiętajmy, że w Berlinie już jest, w Wiedniu jest, więc może teraz czas na Wrocław. Podpływamy w tej chwili pod historyczny most A tak naprawdę to dwa mosty, mosty młyńskie. Trzeba pamiętać zawsze, właśnie jak mówimy, że te mosty to są dwa mosty młyńskie podzielone takim przyczółkiem, tarasem czy punktem widokowym, który w tej chwili tutaj mijamy. I ten punkt widokowy też urocze, piękne miejsce, które daje możliwość spojrzenia na piękną panoramę Ostrowa Tumskiego. Tutaj też widzimy kilka wrocławskich świątyń, które zostały w ostatnim czasie wyremontowane. Widzimy tutaj też piękny nowy bulwar. No i perełka nasza, ostatnia na koniec dzisiejszej naszej wycieczki. Świeżo otwarty, wyremontowany Most Tumski. Trzeba pamiętać, że jego konstrukcja wcale nie jest taka stara. On wygląda i tak był zresztą projektowany, stylizowany na taką konstrukcję historyczną, ale pamiętajmy o tym, że ten most przez setki lat zmieniał się. To zresztą było wymagane, dlatego że pierwsze mosty o konstrukcji drewnianej nie wszystko wytrzymywały, w związku z tym trzeba było je często przebudowywać. No, ciekawe, czy ktoś z Państwa już ma zamiar przyczepić tutaj swoją kłódeczkę. Wiem, że władze Wrocławia niechętnie do tego podchodzą. To chyba będzie taka trochę zabawa w kotka i myszkę. Podobno wymontowano po ostatnim remoncie ponad 4 tony kłódek z wrocławskiego mostu Tumskiego. Miejmy nadzieję, że zostaną przetworzone i wykorzystane w fajny, ciekawy sposób, jako taki dowód na to, że wrocławskie emocje, wrocławskie uczucia, czy te objawy sympatii czy miłości ktoś kiedyś ocali. I wypływamy z powrotem na akwen ostatni. Tutaj się z Państwem pożegnamy. Zapraszam do korzystania z wrocławskich statków. Dziękujemy firmie Funbot, panu kapitanowi Robertowi, który nas tutaj dzielnie asekurował i pilnował, żeby wszystko było zgodnie z prawem żeglugowym i tak, żebyśmy wszyscy bezpiecznie dopłynęli. Zapraszamy na kolejne odcinki o wrocławskim węźle wodnym. Dziękuję i do zobaczenia.